Witam. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać bardzo fajną, skuteczną muszkę, która się nazywa Adams. Jest to dość prosta muszka do wykonania, chociaż trzeba mieć te um, takie lepsze materiały do suchych much, czyli już te lepsze pióra. Haczyk, jakiego dzisiaj będę używał, to jest Partridge Flashpoint dwunasteczka. Um, jest to bardzo cieniutki haczyk. Um, ja go używam do suchej. Nić, jaką ja używam, to jest U T C osiem zero, U T C osiem zero w kolorze takim pomarańczowym. Ok, kładziemy podkładzik, znaczy jedziemy do końca naszej muchy. Będziemy robić ogonek. Ogonek wykonujemy z dwóch, z dwóch piór, to znaczy z jednego pióra czerwone może być, a drugie grizzly. I to z tych piór wykonujemy, z tych dłuższych tutaj. Widzicie? Z tych dłuższych piór wykonujemy ogonek. Po prostu odrywamy taki kępek tych kolorowych piór, różnego koloru, rdzawy. Porównuję, wyrównuję wszystkie. I co robię? Miks, robię taki między palcami, tak żeby się wymieszały ładne kolory. Ogonek mniej więcej do oczka, od oczka sobie mierzymy od oczka do, do zagięcia, czyli tu do, do, do tego zagięcia tego haka. Może troszeczkę dłuższy, żeby wam pasuje dłuższy ogonek. Zabezpieczamy ogonek ładnie. Jedziemy do początku. Teraz dobrze jest sobie dać troszeczkę kleju, żeby wsiąkło w nić, żeby nam ładnie ogonek się trzymał. Ok. Gdzieś do tego momentu. Potrzebujemy dwa pióra koguta na skrzydełko. Um, takie dwa piórka, zaraz wam pokażę. Dwa piórka. Odwracam je tak, żeby były do siebie odwrócone. Że jak je złapię między palce, żeby się tak rozdwajały w, w, od, od siebie, nie żeby się przyklejały. I co robimy teraz? Odsłaniamy te niepotrzebne, te niepotrzebne włókna, które nam są nie będą potrzebne od skrzydełka. Po prostu je odrywamy. Mamy coś takiego.
Teraz co robimy? To dajemy na wierzch haczyka. Ok. Łapiemy luźnym obrotem. Raz i dwa. Teraz sobie je ustawiamy, żeby były na górze i ładnie do siebie odwrócone. Dwa, trzy, cztery. I teraz sobie je ładnie możemy pociągnąć. Końcóweczki możemy sobie obciąć, bo nam nie są potrzebne. Ok. I teraz co robimy? Stawiamy, stawiamy te skrzydełko do góry i przed skrzydełkiem, i czasami dobrze jest, żeby sobie, żeby sobie przejechać między, między skrzydełkiem, żeby się one nam później nie sklejały. I zabezpieczamy. Jedziemy do końca naszej muszki, czyli do ogonka. Bierzemy dubbing. Dubbing jest bardzo ważny. To powinien być taki, e, taki kolor. E, mam dwa kolory. Mam ciemny, taki popielaty. Mam troszkę jaśniejszy popielaty, taki popielu kolor. To jest, jest taka typowo, um, typowo muszka, która właśnie z tym dubbingiem. To jest taki fine dubbing, to jest do suchych much. Zrobimy sobie, jak to niektórzy nazywają, noodles, noodle z tego dubbingu. To jest, um, może być też, um, jak macie zająca, tam jak ma zając, też ma taki um, szary kolor. Oczywiście ten taki cieniutki dubbing, co jest taki puch jakby, między, nie ten gruby. Ok, mamy, mamy już zawinięty dubbing do końca i tworzymy ciało muchy. Oczywiście można sobie zrobić przewijkę jakąś, jeżeli Wam tam pasuje. Jeszcze troszkę dodam dubbingu, zostawiam mało. Bierzemy dwa, dwa piórka. Tak jak mówiłem, to już powinny być takie typowe, typowe do suchej muchy. Tu mam jedno czerwono, w kolorze czerwonym. Kolory są też bardzo ważne, bo może być taki czerwony, a może być też taki troszkę pod, troszkę już pod kolor taki pomarańczowy, ja troszkę jaśniejszy, ale Kolory są też właśnie, właśnie, właśnie ważne. Adams, właśnie ta muszka jest z tych dwóch kolorów znana, czyli kolor grizzly, czarno-biały i kolor ten właśnie czerwony. Ok, mam czerwony złapany. Teraz muszę sobie dobrać grizzly do tego, to mam troszkę za szeroki. Łapiemy grizzly. Zabezpieczamy sobie wszystko. Idziemy do, do oczka haczyka. Wszystkie tutaj te możemy sobie pod, poobcinać. Oczywiście moje nożyczki nie są ostre. Ok. I teraz co robimy? To zawijamy nasz, naszą jeżynkę, czyli dwa, trzy przy za skrzydełkiem, raz, dwa, trzy, cztery przed skrzydełkiem, zabezpieczamy, raz, dwa, raz, dwa, tworzymy taką główkę. Możemy sobie obciąć już ten czerwony kolor delikatnie. I teraz jedziemy z naszym grizzly i tak troszkę ruszamy, żeby nam się ten grizzly tam wbił pomiędzy ten czerwony. Ok, tyle wystarczy. Piękną raz łapiemy, dwa. No i tu trzeba właśnie uważać, żeby sobie nie za daleko na oczko nie wjechać. Trzy. I obcinamy tam niepotrzebny kawałeczek. Raz i dwa. No i zakończamy finisherem. Robimy taką główkę niedużą z przodu. Raz, dwa, trzy. Zabezpieczamy. Raz wystarczy. Obcinamy końcóweczkę. Ecemy nam wsiąknie, także nie ma problemu. I tak mamy wykonaną Bardzo efektywną muszkę. Możemy sobie troszkę wyciągnąć tego, tego antron dubbingu, tego delikatnego dubbingu, tak ciało się zrobiło takie pulchniutkie. I to jest właśnie Adams. Bardzo fajna, sucha, łatwa do wykonania muszka. Bardzo efektywna. Jadę właśnie na ryby. Także sezon nam się zaczął tutaj. Mamy ciepłe, bardzo fajne parę dni ciepłych. Także na pewno będę ją używał. Także Wam pokażę nad wodą um, właśnie na tą muszkę. Dziękuję za sto subscribers. Właśnie, właśnie uderzyłem stówkę, także jestem wdzięczny za Wasze wsparcie. Dziękuję ślicznie. No i do zobaczenia nad wodą.